Dzisiaj zainaugurowaliśmy trzeci sezon mojej pierwszej lekcji koszykówki. Jest z nami szkoła podstawowa numer 33 z Gdańska. Dzieci w zasadzie weekend już spędzały w Ergo Arenie, ponieważ towarzyszyły zawodnikom w ramach eskorty podczas meczu inaugurującego sezon Polskiej Ligi Koszykówki, w którym tutaj w Ergo Arenie w sobotę Trefl Sopot podejmował King Szczecin. Także już zobaczyły, z czym wiąże się koszykówka w wykonaniu profesjonalnym. A dzisiaj właśnie takie nasze wspólne sportowe spotkanie już w pustej, w cichutkiej Ergo Arenie.
Oglądaliśmy całą Ergo Arenę, zobaczyliśmy na przykład koszulki, zobaczyliśmy pokoje Trefla, no i było bardzo fajnie, można zwiedzić.
Dzieciaki mają możliwość zwiedzenia hali, wzięcia udziału w treningu z naszymi zawodnikami. Bardzo cieszy nas to, że jest to już kolejna edycja programu, że nadal mamy chętnych do uczestnictwa, że dzieciakom się to podoba. Jest to dla nas dowód na to, że ta formuła się sprawdza. Dzieci chcą odwiedzać Ergo Arenę, chcą się spotykać z koszykarzami, a następnie przychodzić na nasze mecze i kibicować żółto-czarnym.
Trefl Sopot, Stowarzyszenie Trefl Pomorze oraz my, Ergo Arena, czyli Hala Gdańsk-Sopot, zapraszamy wszystkie szkoły podstawowe z Gdańska i z Sopotu do udziału w naszym projekcie.
Trefl!